Jak to się mówi, po burzy zawsze przychodzi słońce, a w tym przypadku po zalewie informacji z zeszłego tygodnia w tym było trochę luźniej, więc dalej mogłem grać sobie w Aliens Fireteam Elite. Nie wiem, co ta gra ma w sobie oprócz oczywistości typu obcy, ale nie mogę przestać grać w nią i nie przeszkadza mi nawet to, że robię non-stop te same etapy, powtarzam. Ale nowe gry się pojawiają, coś tam z newsów też się pojawiło, więc faktycznie dziś będzie zwięźlej niż ostatnio. Uderzcie zatem w dzwonek, pozostajcie z nami w ten sposób na bieżąco oraz wspieracie nas w rozwoju, a ja czym prędzej otwieram worek z newsami, lecimy z tematami. Jak zapewne wiecie, ruszyły zamówienia przedpremierowe Horizon Forbidden West, czyli drugiej części przygód Aloy, i takim dużym słoniem, a właściwie tremortaskiem w pokoju jest to, jakie edycje zawierają co dają i tak dalej. Od razu zaznaczam, żeby nie było potem w komentarzach, żebym coś z tym natychmiast zrobił, no to prawdopodobnie zaskoczę Was, totalnie mówiąc, że nie mam żadnego wpływu na to, jak to wszystko wygląda. Ale mam za to wpływ na to, jak objaśnić Wam z grubsza wszystko, opierając się na tym, co aktualnie wiem. A więc zacznijmy od tych edycji gier, które znajdują się w PlayStation Store. Pierwsza rzecz to cyfrowa edycja standardowa gry, czyli na PS4 jest ona w cenie 299 zł, a na PS5 w cenie 339. Drugą wersją gry dostępną w PS Store jest edycja cyfrowa Deluxe. Wersje na PS4 i PS5 są w tej samej cenie, zawierają te same elementy dodatkowe. Dla największych hardkorów stworzono jeszcze edycję kolekcjonerską oraz regala, przy czym ta druga to najbardziej dopakowany dodatkowymi elementami zestaw. Obie zawierają figurkę Tremortuska, z tym, że widać, że w edycji regala ma on na plecach specjalną platformę, którą widzieliśmy na prezentacji rozgrywki jakiś czas temu. Dodatkowo jest tu też Focus Stand plus dwie inne takie małe figurki, dwie karty z grafikami oraz płócienna mapa. Obie wersje posiadają soundtrack, cyfrowy komiks, małą figurkę Aloy, mini album oraz steelbook. I tutaj stety niestety nie ma w nim płyty z grą, ponieważ gra na PS4 i na PS5 jest tutaj w formie kodu do PlayStation Store. Jeśli chcecie się mnie zapytać, dlaczego tak jest, nie wiem, serio, nie mam zielonego pojęcia. Ostatnią rzeczą też w sumie bardzo ważną jest fizyczna edycja specjalna gry, która zawiera album oraz steelbook.
Easy, easy. It's okay. You're safe now.
Siemano, Szymon z Teraźniejszości ponownie i tak właśnie wygląda kręcenie newsów. Gdy nagrywam je w piątek, to w sobotę pokazuje się informacja, która klaruje to, w jaki sposób będzie wyglądał upgrade z PS4 do PS5 Horizona i z tego, co powiedział Jim Ryan, czyli prezydent PlayStation, ten upgrade jest darmowy. W sensie PS4 normalnie będzie można zamienić na wersję PS5 i to jest ostatnia gra first party, która w ten sposób upgrade będzie działał. Wszystkie kolejne gry, które będą wydawane przez PlayStation, będą podlegały pod ten upgrade płatny, czyli te $10, czyli 40 zł, które to jest różnicą pomiędzy tą ceną gier na PS4 a PS5.
Tak czy inaczej cieszę się, że w końcu zostało to powiedziane w miarę jasno, więc jeszcze raz powtarzam, Horizon jako ostatnia gra jest upgrade za darmo z PS4 do PS5, a wszystkie następne first party gry będą podlegały pod ten koszt $10, czyli 40 zł, aby je upgrade'ować.
Time to finish this!
W tym tygodniu było kilka gier, które ukazały się, a których zakup, myślę, można wziąć pod uwagę. The Medium, czyli wzbudzająca niepokój gra polskiego studia Bloober Team. Historia ma miejsce w 1999 roku w Krakowie, a bohaterką jest Marianna, która jest tytułowym medium, czyli osobą, która posiada swoiste połączenie z nadnaturalnym światem. Gra ogólnie nie posiada jakiegoś takiego systemu walki, ani bezpośredniego zagrożenia czającego się na nas za każdym rogiem, no nie wliczając w to stada ciem, które musimy odganiać taką kulą energetyczną. Jej atmosfera wynika raczej z tego, jak stworzony jest świat, a właściwie światy oraz z poznawanej historii. Jak może wiecie, takim głównym mykiem, który stosuje tutaj gra, jest równoczesne ukazanie dwóch światów równoległych na podzielonym ekranie, tego naszego i tego nadnaturalnego. Całość więc raczej należy traktować jako takie doświadczenie growe, nazwałbym to, aniżeli mechanicznie wymagającą produkcję. Aczkolwiek połączenie mrocznej grafiki i bardzo fajnej ścieżki dźwiękowej myślę, że jest tutaj bardzo mocnym argumentem, aby tę grę sprawdzić samemu. Clyde the Snail to twin stick shooter, w którym wcielamy się w bojowego ślimaka z wielką snajperką u boku. Clyde jest w pewnym stopniu zakałą osady ślimaków i z tego też powodu zostaje z niej wyrzucony. W dużym uproszczeniu jest on obwiniany za to, że przez jego luźne podejście do rzeczywistości narastają ataki ślimaków bezskorupowych, no bo te tutaj są w tej grze z tymi złymi. Clyde wyrusza więc w świat i jak się okazuje, zmienia się to w całkiem ciekawą przygodę. Ta gra niezależna jest tak zwanym wynikiem pasji kilku programistów. Ma to swoje dobre i nazwijmy to słabsze strony. Klimat i historia jest tutaj bardzo fajna, jednak trzeba pamiętać o tym, że gra jest wymagająca ze względu na często nacierających na nas falami dość odpornych na nasze ataki przeciwników. Niemniej jeśli szukać ciekawych gier niezależnych o ślimakach, spokojnie można sprawdzić Clyda.
The snail has a new purpose.
My name is Tripp Westhaven.
Misja Prawda, czyli najnowsze DLC do Maneater, jest prostym, a zarazem bardzo satysfakcjonującym dodatkiem. Narrator zmienia nam klimat i z filmu przyrodniczego lecimy prosto w świat konspiracji, archiwum X, tajnych eksperymentów rządowych, programów i czapek zrobionych z folii aluminiowej, no bo wiadomo, że jedynie one chronią nas przed wpływem rzeczy typu kosmiczne promienie obcych czy wpływu projektu Blue Book. Wracając jednak do gry, to nasz rekin tym razem otrzymuje nowe umiejętności, a jedną z nich jest na przykład strzelanie wielkim laserem z paszczy w końcu. W dużej mierze więc to DLC to takie trochę więcej tego samego, co było w podstawce i to jest albo super fajne, jeśli tak jak ja jesteście fanami tego typu absurdalnej zabawy, a jeśli już macie pełny żołądek po zjedzeniu setek ludzi za pierwszym razem, no to warto rozważyć, czy trzeba dopchać się po brzegi tym DLC.
W mijającym tygodniu miały swoje premiery jeszcze wyścigi WRC 10, czyli rajdy dla zawodowców i mam tutaj na myśli chyba głównie tych największych właśnie fanów tego niesamowicie wymagającego motorsportu. Biorąc pod uwagę zbliżającą się 50. rocznicę powstania WRC i mam tutaj na myśli te realne wydanie serii wyścigów, gra nawiązuje do tego poprzez udostępnienie nam klasycznych wyścigów oraz maszyn z różnych epok. Jest tryb kariery, można stworzyć też własny samochód jakiś czas później. No, co prawda słychać głosy, że dużo tam z WRC 9 przekopiowali, ale jak nie graliście w poprzednią odsłonę, a chcecie sprawdzić ProRidy, no to spokojnie można sprawdzić WRC 10. Z innych gier, które wpadły do PS Store w ostatnim tygodniu, to na przykład Rustler, czyli średniowieczne klasyczne GTA z widokiem z góry, za którym stoi warszawskie studio Jutsu Games, oraz Golf Club Wasteland, czyli klimatyczna gra, w której pilot Charlie powraca na zniszczoną ziemię, aby zagrać ostatnią partię w golfa. Bardzo fajna produkcja przeznaczona do takiego, powiedzmy to, medytacyjnego relaksu. No i do gry w golfa. Przecieki przeciekami, ale teraz już oficjalnie mogę powiedzieć, jakie gry zostaną dorzucone we wrześniu do oferty PlayStation Plus. Hitman 2, czyli druga część nowożytnej trylogii o Agencie 47. Grałem, mam wszystkie trzy i jest to moim zdaniem świetna seria, w której możemy dorwać swój cel na przysłowiowe 1000 sposobów.
I know what it's like to have everything taken from you.
W drugiej części trafiamy do Miami w trakcie wyścigów super samochodów, do Santa Fortuna w Kolumbii, znanej oczywiście ze wspaniałej kawy, która tam rośnie i którą zbierają w pocie czoła tubylcy, oraz na przykład do Mumbaju na plan bollywoodzkiego filmu, gdzie aktorzy, a zwłaszcza reżyser, pożałuje spotkania z 47. Przypominam, że pierwsza część Hitmana była w plusie w lutym 2019, więc w sumie to jeszcze brakuje trójki do kompletu.
I like to think
Overcooked All You Can Eat, wspominałem o tej grze wielokrotnie już. Są to prawdziwe kuchenne rewolucje, w których ścisła współpraca kilku kucharzy gwarantuje sukces w wydawaniu dań, których jakości nie zakwestionuje nikt. Nawet zdenerwowana pani z telewizji z dużą ilością kręconych włosów. Trzecia, czyli Predator Hunting Grounds, to asymetryczna strzelanka multiplayer, w której czterech graczy jako komandosi lądują w dżungli, aby wykonać powierzone tam misje, a potem zmiksować się z mapy w helikopterze. Piąty gracz z kolei wciela się w Predatora albo w Predatorkę, no i zadaniem jego jest oczywiście wyrwać wszystkim głowę z kręgosłupem, aby potem przyozdobić sobie nią ścianę w swoim kosmicznym statku. Wiadomo. Każda ze stron konfliktu ma różne klasy do wyboru, w grze plątają się po okolicy także boty AI, które starają się uprzykrzać życie drużynie komandosów. Klimat Predatora jest moim zdaniem utrzymany. Obczaić można, jeśli jeszcze nie graliście. Jeśli nie pamiętacie, no to gry będą do ściągnięcia w następny wtorek w drugiej połowie dnia, tak mniej więcej. To w kwestii przypomnienia.
We came here with a mission. Let's finish it.
Tradycyjnie kilka słów o tym, co w PlayStation Store piszczy. Aktualnie najnowszą promocją jest powrót do szkoły i odnoszę wrażenie, że są to gry, które jeszcze nadają się na to, żeby grać w nie we wrześniu, no bo wiadomo, że początek szkoły jest jeszcze stosunkowo luźny. No i są to niesamowicie dobrze wyselekcjonowane gry, które błyskawicznie da się ukończyć, na przykład takie GTA 5, Red Dead Redemption 2, mega krótka gra, Monster Hunter World Iceborne, czy na przykład pakiet dwóch totalnie nie za długich gier, jak pełna edycja Fallout 4 z wszystkimi dodatkami i jeszcze taka mało znana gra o podtytule Skyrim. Jakbym od siebie miał też polecić, to na pewno South Park, dwie części, świetne gry, Persona 5 edycja Royal,
Continue on as the Phantom Thieves?
Bloodstained Ritual of the Night i koniecznie It Takes Two. Koop gra, która jeśli zagracie w nią z dziewczyną lub z chłopakiem together, to czas ten będzie dla Was magiczny. I to jest fakt, a nie taki, wiecie, suche pchanie produktu. Polecam, gdyż jest to bardzo dobra gra, zwłaszcza że do grania w dwie osoby wystarczy jedna kopia. Mam na myśli to, że płacicie jeden raz, a drugi gracz ściąga ją za free i korzysta z niej, gdy gracie razem. Jest jeszcze jedna oferta weekendowa, która paradoksalnie kończy się we wtorek, taki dłuższy weekend. Dwa mega tytuły na PS5, czyli Ratchet and Clank Rift Apart oraz remake Demon's Souls. Polecam te dwie gry od ręki. Dwie części Marvel Spider-Man są, jeśli jeszcze nie graliście w pająki, a jak chcecie się wkręcić w świat Far Cry, na krótko przed premierą szóstej części, no to piątka oraz jej dopełnienie w postaci New Dawn i pakiet dodatków też są w przecenie. Przypominam także, że integralną częścią PlayStation Plus w naszym kraju jest usługa Video Pass, czyli aplikacja zawierająca filmy oraz seriale, w tym takie występujące wyłącznie na tej platformie u nas, więc w przerwie od grania można sobie odpalić któryś z filmów i na przykład w międzyczasie naładować pada i też na spokojnie relaksując sobie dłonie, na przykład przed kolejną dłuższą sesją w multiplayerze. W mijającym tygodniu jedną z najważniejszych w sumie informacji dotyczącą PlayStation jest zapowiedź nadchodzącego pokazu, który odbędzie się w kolejny czwartek o godzinie 22. PlayStation Showcase nie jest zwykłym State of Play, więc zgaduję, a właściwie domyślam się, że możemy spodziewać się tam jakichś fajnych informacji. Ale wiadomo, tajemnica. Nikt nie wie, co tam się pokaże, dopóki tego nie zobaczymy, więc zapiszcie sobie tę datę w kalendarzu. A skoro mowa o fajnych rzeczach, ostatnimi czasy coraz mocniej koreańscy twórcy zaznaczają swoją pozycję w temacie tworzenia gier, w które będziemy grać w przyszłości. Jednym z takich projektów jest noszący nazwę kodową Project Magnum. Ta futurystyczna strzelanina z elementami RPG, jak widać przynajmniej, wygląda, zaryzykuję stwierdzenie, całkiem obłędnie. Są akcje koopowe, jest energetyczna linka z hakiem, świetnie zaprojektowani przeciwnicy, no i taki klimat w stylu wrzucamy do garnka Destiny, Vanquish i Matrixa w temacie projektów przeciwników, mieszamy to wszystko, podgrzewamy i wrzucamy do piekarnika na 45 minut, boom, Projekt Magnum. Naturalnie jest to tylko zajawka na razie, ale nie da się odmówić temu materiałowi, że jest niesamowicie intrygujący.
Premiera Chernobylite, czyli gry, która jest survival horrorem RPG polskiego studia The Farm 51 albo 51, jak kto woli, została minimalnie przesunięta w czasie, czyli na 28 września. Twórcy potrzebują kilku tygodni ekstra, aby uporać się z kilkoma gremlinami w kodzie gry. SnowRunner, czyli moja ulubiona gra o super wolnych ciężarówkach ciągnących za sobą super ciężkie ładunki, wchodzi w drugi rok swojego operowania. Jest to zarazem piąty jej sezon. Zaczynamy od Rosji, gdzie musimy pomóc odbudować fabrykę. Będą nowe maszyny, nowa rampa mechaniczna, która pomoże nam holować pojazdy. Kolejny szósty sezon skupia się z kolei na zaśnieżonych terenach i pracy przy transporcie drewna. Siódmy jest nastawiony na wyzwania w prowadzeniu pojazdów po specjalnie przygotowanych miejscówkach i torach, z tego co przynajmniej rozumiem. A ostatni sezon numer 8 przyniesie ze sobą duży dodatek, nowe tryby, maszyny i inne fajne rzeczy, o których jeszcze nikt nie powiedział nam. Przyznam, że trochę liczę na to, że nie trzeba będzie czekać kolejnego roku na patch do PS5, bo jest to właściwie jedyna rzecz, której moim zdaniem brakuje tej grze aktualnie do bycia niemalże idealną produkcją w swym gatunku. Sezon piąty zaczyna się 9 września.
Centuries?
Dzięki serwisowi IGN mogliśmy zobaczyć także nieco bardziej rozszerzony trailer pokazujący, jak będzie wyglądało strategiczno-taktyczne podejście do bohaterów Marvela w Marvel's Midnight Suns.
And what of the Well, by your hand. You were missed.
Historia w grze opowiada o tym, że Hydra wskrzesiła matkę demonów, czyli Lilith, a ta z kolei pragnie zniszczyć świat, dopełniając tytułową przepowiednię słońca o północy, cokolwiek to jest. Avengersi z kolei wskrzeszają jedno z jej dzieci, które jako jedyne wcześniej ją pokonało. Naturalnie to my wcielamy się w tego bohatera i możemy go stworzyć w pewnym zakresie sami. No a potem wraz z grupą znanych bohaterów idziemy powstrzymać Lilith. Walka oczywiście ma tutaj równie duże znaczenie jak i historia. Taktyczne potyczki polegają na tym, że dostaniemy jakiś losowy zestaw kart, którymi następnie zagrywamy na polu walki, uzyskując tym samym jakieś niesamowite ataki. I przyznam, że nie rozumiem do końca, o co z tym chodzi, ale liczę, że losowy oznacza, że na przykład z puli kart, które sami sobie wcześniej wybieramy tą, którą zagramy, no bo takie całkowite random potyczki mogą być trochę mocno odjechane, nie? Chaotyczne. Podczas gry odwiedzimy także znane lokacje, no i poznamy bliżej naszych towarzyszy, przy okazji budując z nimi bliższe relacje. Premiera przewidziana jest na marzec przyszłego roku. Rozszerzenie Frontier to 17. z kolei wydane za darmo dla No Man's Sky DLC i tym razem sprawia ono, że na planetach pojawiają się małe miasta obcych, a my, jeśli mamy chęć i umiejętności, możemy dostać od ręki awans na burmistrza i tym samym wpłynąć na rozwój miasta, decydując o różnych jego aspektach, takich jak planowanie przestrzenne, finanse, wprowadzanie różnych polis oraz rozwiązywanie miejscowych konfliktów. Poprawiono też niektóre elementy wizualne, system budowania i pojawiły się na przykład mgławice. Co tu dużo mówić, No Man's Sky ponownie zaskakuje.
Z takich jeszcze szybkich zajawek to ruszyły preordery FIFA 22. Tutaj najważniejsze chyba info dla fanów FUT jest takie, że edycja Ultimate daje dostęp do gry 4 dni wcześniej oraz 4600 FIFA Points na dzień dobry oraz darmową aktualizację z PS4 do PS5. A pamiętać trzeba, że wersja na PS5 to technicznie inna gra niż ta na PS4 ze względu na wykorzystanie tego nowego silnika Hypermotion odpowiadającego za animację zawodników na boisku, który pojawia się tylko na Next Genach. Było też coś takiego jak 40-minutowy stream twórców remake'u Dead Space. Wspomniano tam o wielu rzeczach, a dwie najważniejsze to takie, że prace są w mega wczesnej fazie oraz taka, że dużą uwagę twórcy przywiązują do systemu oddzielania kończyn od ciał przeciwników, nawet w większym stopniu niż miało to miejsce pierwotnie. I to akurat jest spoko, ale akurat szczerze to wolę poczekać na konkrety, no bo z doświadczenia wiem, że zaglądanie devom z zaramienia na ekran ich monitorów, nawet jak w tym przypadku sami na to pozwalają, no to nie ma większego sensu, no bo liczy się to, jaką grę dostaniemy finalnie, a nie to, co się z nią dzieje, nie wiem, 2 lata przed jej premierą, czy coś w tym stylu. Plus myślę, że dużo graczy ze średnim, powiedzmy to, stażem pamięta ten fenomenalny tytuł i wie, czego się po nim mogą spodziewać, więc niech panie i panowie pracują w spokoju. Mamy w co grać, czekamy na premierę. Do kiedy konkretnie na razie nie wiadomo, ale zdziwiłbym się osobiście, gdyby ta wydarzyła się przed końcem 2023 roku, ale to tylko moje gdybania.
And it's been a long time coming. Hi, I'm Gunner Wright, and I'm excited to announce that I'm reprising my role as Isaac Clarke for the remake of Dead Space 1.
Do Beat Sabera trafiło 8 utworów Skrillexa, chodzi o te starsze, najbardziej popularne tracki tegoż artysty, no bo ostatnio Sony robi już raczej inną muzykę, mniej zgrzytów w niej, że tak to ujmę. Do nadchodzącego Super Monkey Ball krótko po premierze jako DLC trafi Hello Kitty. Wiadomo, to jest mega ważna informacja, dlatego nie mogłem jej pominąć. Zajawiono także, jak wygląda druid w Diablo 2, aczkolwiek myślę, że i tak <laughs> większość z nas sprawdzi to samemu w okolicach 23 września, czyli mowa tu o dniu premiery tego remastera. Z kolei za tydzień we wtorek, czyli 14 września, w końcu odbędzie się premiera Deathloop do gry na bank powrócę, gdyż w temacie konsol ukaże się ona wyłącznie na PS5, co naturalnie oznacza, że Deathloop wspiera całą dobroć nowości, takich jak adaptacyjne triggery oraz wibracje haptyczne. A z takich kosmicznych jeszcze newsów, no to do World of Warships trafiły Transformery G1 i bardziej tu chodzi o specyficzne malowania okrętów, które nawiązują do Autobotów i Decepticonów, które jak powszechnie wiadomo są wiele lepsze niż Autoboty, no to jest oczywiste. I nie wiem do końca, czy to uspokoi fanów, bo ostatnio widzę ostry sztorm na oceanach, po których pływają fani World of Warships, a wiem, jak wygląda sztorm na otwartym oceanie, gdyż sam kilkukrotnie takowy przeżyłem, ale to już jest zupełnie inny temat.
Me Grimlock love challenge!
I tym oto subtelnym przekazem, że umiem w morze i to, że gdybym mógł, to należałbym do Decepticonów, a optymalnie chciałbym być kumplem Soundwave'a i koniecznie musiałbym mieć podobny do niego głos, dobijamy do brzegu kolejnych newsów. Dzięki wielkie za poświęcenie nam czasu, który przeznaczyliście na obejrzenie tego odcinka. Mega to doceniamy. Przypominam, że możecie zapisać się do naszego newslettera. Dzięki temu pozostajcie na bieżąco ze wszystkim, co PlayStation. Można też uderzyć w dzwonek, bo dzwonek to bardzo lubi, a my doceniamy za okazywanie nam nieustającego wsparcia. Żegnam się z Wami, moi drodzy Państwo, do następnego materiału już niebawem. Cześć!